Cześć, witajcie, z tej strony HubPLAY, jak pamiętacie, wybrali nas w drafcie, a dokładniej drużyna Memphis Grizzlies. Dzisiaj yy, będziemy mieli debiut właśnie w tej drużynie i zaczniemy chyba w pierwszym składzie. Z tego... Tak! Tak, jesteśmy w pierwszym składzie, bardzo dobrze. Jak zaczniemy? Oj, nie wyszło nam, nie wyszedł nam skok do piłki. I to pierw oni mają piłkę. Jak oby nam ten występ dobrze poszedł, bo to zależy od naszej przyszłości. Aj, już tracimy punkty, ale na szczęście mm, to nie była moja wina. Teraz podam tobie, a ty nie strzelisz punktu. Ej, ja jego muszę kryć. Dobrze. Ja, Henry zabrał e, mu piłkę, no ale niestety sędzia uznał to jako faul i będzie rzut osobisty. Dwa rzuty ma. Czy trafi? Tak, pierwszego trafia. trzy do zera dla Sacramento Kings. I nie trafisz? Trafi. Wznawiamy. No, podaj, podaj! Podaj! No ile się będziesz tą piłką zastanawiał, no chłopie. Dobrze. No to wygrać musimy. Żeby mi poleciały punkty i żebym mógł sobie ulepszyć jakąś umiejętność. Pierw będę ulepszał rzuty za dwa punkty, później dopiero za trzy. Później myślę, że podania i na końcu yy, najzbędniejsze to będzie, yy, to znaczy, tak, tak, najzbędniejsze yy, to będą rzuty osobiste. O, podaj. Nie trafi? Nie trafia, dobrze. Jakby nie trafił, to byśmy na pewno zabrali, bo, mam, bo mój zawodnik mierzy dwa metry dwadzieścia sześć centymetrów i waży sto osiem kilogramów, bo przed chwilą sprawdzałem. Ale z wagą mogę się mylić, ale ile mierzy, to na pewno wiem. Ajdź i kontratak będzie.
Nie pozwolę ci tutaj wejść, kolego. No, jest. I widzicie, tutaj mamy w prawym górnym rogu e, postęp e, naszej oceny. Na razie mamy tą, z jaką zaczynaliśmy. I czyżby pierwszy punkt? Gdzie? Ja rzutów osobistych nie umiem rzucać, więc e, wybaczcie mi, że będę każdy rzut osobisty psuł. No ale dobra. I... Jest! Trafiam, ale to fartem, bo ja w ogóle nie wiem, jak to się rzuca. Nie! Nie! A miałem C plus. Dobra. No, asysta. Tak jest! <clears throat> Przepraszam za, przepraszam y, za głos y, i kaszel, bo jestem przeziębiony. No ale postanowiłem coś nagrać, bo długo nie nagrywałem, więc pora. I... I nie ma. Aj, ale myślę, że on strzeli rzut osobisty lepiej niż ja. Jak będzie? Trafia, jest! O, zmiana. Schodzimy. No i wchodzimy na y, trzy minuty drugiej kwarty. Myślę, że to na razie jest wystarczająco, bo Memphis Grizzlies to jest dobra drużyna. Y, na pewno pokonamy parę drużyn, ale nie spodziewam się wygrania z drużynami Los Angeles Lakers, Miami Heat, bo to są drużyny z górnej półki i jest pierwszy punkt, nie, drugi punkt w tym spotkaniu. Bo rzut osobisty to był pierwszy punkt y, dla naszej drużyny. Trafiony oczywiście przeze mnie. Teraz nie trafiam, ale nic się nie dzieje, bo trafiłem y, za dwa. O, przewrócił się ładnie. Ale to przecież ten czarny w niego wbiegł. No i nie trafia. Jest kontratak. Polecam tę gierkę, bo N B A dwa K jedenaście to jest bardzo fajna gra. E, można zabić e, nią nudy. No i się w ogóle przyjemnie w nią gra. Jest! dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć przegrywa nasza drużyna. I musimy się pokazać z jak najlepszej strony, by nie wypaść z tej drużyny, bo jest bardzo dobra.
Grałem sobie sezon e, e, taki zapoznawczy w tą grę. No i mi od razu wylosowało Miami Heat. Bo miałem żal, że mi nie wylosowało Los Angeles Lakers. No ale nie musi się zaczynać od tych najlepszych drużyn. Raz. No i, no i teraz zdobędziemy punkt. Zdobędziemy punkt. Nie, nie zdobywamy. Nie zdobywamy, nie! Jak on to mógł stracić? Czemu? Czemu? No. Zdobędzie, zdobądź punkt. A ja zdobędę? Nie! Nie chciałem! Nie chciałem tego, nie! Nie może być! O nie. C. A mieliśmy prawie B minus. Jakbyśmy mieli B minus, na pewno byśmy ze składu nie wypadli. No, chodź. Chodź do pole karne. Słuchajcie, da się wyciszyć muzykę? Um, my controller, video settings. Nie to. Presentations. Tak, to tutaj się wszystko yy, wyłącza. Nara. No, dobra. No czego? Przepraszam, no ale... Czy to tak ma być? O, teraz nie ma, dobra. Dobra. Trafi, trafi. On to musi trafić. I iloma już przegrywamy? jedenastoma punktami. No nie, no to... Trzeba się teraz skupić. Trzy punkty to nie jest dużo. Dobra, dobra. No. I nie! Wypadła mu prosto z kosza! Jakim prawem? No, rzuć do mnie! No, jest punkt! Jest! Brawo! Tak mamy grać. Pięć punktów. E, mam nadzieję, że trener da nam więcej czasu. No i zablok- zablokował, brawo. Ale teraz, znając życie, to usiądziemy. Nie, nie usiądziemy. Gramy dalej.
Podaj, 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 podaj. Dobra, dobra. No wejdź ktoś tam. No nie! Nie! No i przeze mnie. Nie, nie tracimy punktów. Dobrze. Miałem już mówić, że przeze mnie drużyna traci punkt. No ale jakoś tam zablokował. No, Artur. Rzuć. Rzuć. Chłopie. No, ale wyskoczyliśmy. Jest! I wykonaliśmy zadanie chyba ofensywne, bo są zadania ofensywne, defensywne i zadanie drużynowe. A drużynowe to osiągnąć jakąś ocenę wyznaczoną przez komputer i za każde wypełnione zadanie dostaje się sto punktów, a jeśli się nie wypełni, to nie odejmują żadnego punktu. No, no. Strzel? Nie. Szybko, bo kontratak idzie. Do obrony się wraca trzeba. Którego ja mam kryć? Tego. Duży. Tutaj fajnie, bo można dostawać kontuzję. I ja raz dostałem kontuzję, to nie mogłem grać przez pięć meczy i mi musiało symulować. No i Artur. Artur, aj, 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 rzut osobista. Trafi? Trafia. I, i czy ponownie trafi? I fajnie jakby nie trafił, bo bym na pewno zebrał i byśmy trafili dwa punkty. Trafia, to też dobrze. Dobra, teraz nie możemy pozwolić, żeby nam trafili punkt. Nie. Ja chcę C plus. Nie trafi. Ale on trafi. Możecie pilnować swoich, swoich zawodników, bo ja swojego pilnuję i całkiem dobrze mi to wychodzi na razie. I za trzy nie trafi. Po co on rzuca za trzy, jak wie, że nie trafi? Po co? No i przewaga jest już ogromna. Tego meczu już na pewno nie wygramy. Ale mam nadzieję, że jeszcze coś trafimy. Ajdź, nie zdobywamy rebounda. Mamy siedem punktów, dwa reboundy, jedną asystę i mamy siedemdziesiąt pięć procent skuteczności w rzutach.
No i teraz wyprzedzimy go. Rzuć nam. Dobra. Tutaj do niego. I on nie trafi, ale jest zbiórka. I my trafiamy. I to jest dziewiąty punkt. Dobry występ. Lecz w drafcie uzyskałem średnią dwadzieścia dwa kropka pięć. No. No. Podaj, podaj. Podaj. Widzisz? War- warto było nam podać. Tylko że ty to zmaściłeś. Ajdź. Dla Sacramento Kings jest piłka. I schodzimy i raczej się już na boisku nie pojawimy. Tak. Teraz tylko zobaczymy, ile będziemy mieli oceny. C plus. I wszystkie zadania wykonane. Niestety porażka y, dała nam minus sto punktów. Y, ale łącznie zarobiliśmy trzysta trzydzieści osiem punktów. Więc y, idziemy sobie do sklepu coś ulepszyć. I co byśmy sobie tutaj ulepszyli? My player, skill points i ulepszymy sobie, wow, ale shot, strzały za trzy punkty. Dużo trzeba mieć. Ulepszymy sobie co my sobie tutaj shot in traffic, czyli w tłumie chyba strzał. A, to sobie ulepszymy. Na bogato. Albo nie. Eee, in traffic nie, ale to sobie ulepszymy, bo to się opłaca. No dobrze. I e, na tym zakończymy odcinek. E, nie zapomnijcie e, dać lajka w górę, zasubskrybować i udostępnić to gdzieś. E, no i myślę, że to będzie na tyle, więc trzymajcie się. Cześć!